Hej, z tej strony Jules i postanowiłem odświeżyć swoją pierwszą wersję tutoriala na temat tego, jak wygrywać więcej gier w Valorancie. Najpierw jednak małe ogłoszenie. Od jakiegoś czasu zacząłem streamować na Twitchu i możecie mnie złapać w każdy wtorek, czwartek oraz sobotę od godziny 18 do 22. Przeważnie streamuję Valoranta i Minecrafta, czasem jakąś inną grę. Miło będzie, jak wpadniecie się chociaż przywitać i po prostu będziemy mogli jakoś razem fajnie spędzić czas. Jednak jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę pod tym filmikiem, o subie, jeśli jesteście nowi, no i jakimś komentarzu choćby do zasięgu. Ja już nie będę dłużej przedłużać. Zaczynajmy. Pierwszą złotą zasadą, jak wygrywać więcej gier w Valorancie, będzie trening. Tak, trening. Przedstawię wam plan treningu na 15 minut dziennie, 30 minut dziennie oraz na godzinę dziennie. Sami zdecydujecie, jak wolicie i na co macie wystarczającą ilość czasu. Oczywiście im więcej czasu poświęcicie, tym lepiej będziecie grać. Do treningu gorąco polecam grę, czy też aplikację, jak to woli to nazywać, o nazwie Aimlab. Jest na Steamie, jest za darmo i zajmuje naprawdę bardzo mało miejsca na dysku. W opisie znajdziecie link do tej gry, aplikacji. Najpierw przejdźmy do ustawień Aimlaba. Wejdźcie w ustawienia i powyłączajcie dokładnie to, co ja, bo będzie wam to po prostu przeszkadzać. Następnie wejdźcie w Game Profile i ustawcie sobie Valorant na przykład i w tym momencie możecie wpisać dokładnie takiego samego sensa, jak macie w Valorancie. W tym miejscu zmieńcie kolor kulek na taki, jaki kolor mają wasi przeciwnicy w Valorancie. Jeśli czerwony, zmieńcie na czerwony, jeśli żółty, na żółty. Jeśli chcecie, możecie również zmienić celownik. W przypadku 15-minutowego treningu wejdźcie sobie na Aimlaba, wejdźcie w tryb Gridshot, jak to zrobić widzicie właśnie na ekranie, i zagrajcie 10 gier. Każda trwa po minutę, więc akurat będziecie mieć 10 minut treningu. Ludzie tutaj zaczynają różnie. Jedni robią wyniki po 20-30 tysięcy, drudzy od razu po 50, a jeszcze inni lecą po 90 tysięcy, jak nie więcej. Osobiście, tak się tutaj troszkę pochwalę, moim rekordem jest 120 tysięcy, co też swego czasu było w top 100 całego Aimlaba na tym trybie. No więc jak widzicie, trening czyni mistrza, tak już sobie troszkę pochwalę. Jednak chciałbym, żebyście się nie martwili wynikiem. Wynik nie jest aż taki ważny, chodzi tutaj po prostu o trening. Nieważne, ile punktów zrobicie. Oczywiście staracie się być jak najlepsi, mieć jak najlepszą celność i jak najlepszy wynik, ale mimo wszystko chodzi tutaj o trening pamięci mięśniowej. Nie chcę, żebyście się zniechęcali tym, że robicie jakiś słaby wynik, bo tak naprawdę każdy od czegoś zaczynał, a dzięki temu będziecie lepiej strzelać w grze. I to tak naprawdę w każdej grze FPS. Po tych 10 minutach wejdźcie na Valoranta i wejdźcie na tryb treningowy. Postrzelajcie chwilę z broni, których używacie, na przykład Vandal i Ghost. Poćwiczcie nie tylko tapy, ale też spraye. Przydaje się. Niech wam to zajmie 5 minut. Trening w tym momencie jest już za wami. W przypadku 30-minutowego treningu wejdźcie na Aimlaba na tryb Gridshot na 15 minut, czyli postrzelajcie po prostu 15 razy. Następnie wejdźcie do Valoranta na tryb treningowy na około 6-7 minut, postrzelajcie z broni, których używacie, następnie zagrajcie jednego deathmatcha i tada, pół godziny trening jest za wami. W przypadku godzinnego treningu polecam wejść na Gridshot na 30 minut. Następnie, jak w przypadku poprzednich krótszych treningów, wejdźcie na tryb treningowy w Valorancie i postrzelajcie tym razem 15 minut. Z broni, których używacie, najlepiej też zagrajcie kilka razy na trybie hard do strzelania do pojawiających się botów. Jeśli hard jest dla was za trudny, to zagrajcie na mediumie, czy też nawet na easy, też będzie ok, Pamiętajcie, żeby dostosować to wszystko do swojego poziomu i nie przejmujcie się tym, że inni robią lepsze wyniki na hardzie. Wszystko tak naprawdę jest przed wami, każdy musiał się kiedyś wszystkiego nauczyć. I teraz przed wami będą dwa deathmatche. Jakie zagracie, to w ten sposób minie wam godzina treningu. Jak będziecie trenować codziennie, lub prawie codziennie, to naprawdę bardzo szybko już odczujecie naprawdę niezłą różnicę w waszej grze. Po takim miesiącu treningu poczujecie, że wasza pamięć mięśniowa jest naprawdę na wyższym poziomie. Trening jest ważny, jak w każdym sporcie, w tym przypadku jest oczywiście e-sport i naprawdę potrafi podźwignąć wasze umiejętności do góry. Dostosujcie to wszystko pod siebie, ile macie czasu na grę, na jakim poziomie gracie, a zobaczycie, że to przynosi efekty. Drugą złotą zasadą będzie rozgrzewka przed grą. Niektórzy mogą chcieć robić trening w formie rozgrzewki i to też będzie ok. Jednak jeśli robicie trening w innym czasie niż rozgrzewka, to też warto się rozgrzać. Najlepszą rozgrzewką będzie wejście na tryb treningowy na 5 minut i postrzelanie do botów z różnych broni. Najlepiej również zagrać w tryb do strzelania pojawiających się botów oraz zagrać jednego czy nawet dwa deathmatche. Wasze mięśnie ogólnie wy też musicie się rozgrzać. Na pewno będziecie lepiej grać niż bez rozgrzewki. Nieraz tak sam miałem, że sam jak się nie rozgrzałem, czy znajomi jak się nie rozgrzali, ewidentnie grali gorzej w pierwszej grze, która była dla nich swoistą rozgrzewką. Trzecią złotą zasadą będzie nauczenie się grać postaciami, którymi gracie, a nie granie, wiecie, na czuja. Nawet z takim Phoenixem czy innym duelistą warto zobaczyć triki gdzieś w internecie. Osobiście na swoim kanale mam poradniki do różnych postaci i zamierzam je rozwinąć, właśnie wspomnianych wcześniej duelistów, więc możecie zobaczyć, czy czegoś dla siebie ciekawego nie znajdziecie. Z pewnością niektóre poradniki też zamierzam zaktualizować, bo troszkę się w tej grze zmieniło, więc jeśli nie chcecie nic przegapić, to myślę, że wiecie, co zrobić. Serio, wiem, że to się wydaje proste, na przykład granie takim Phoenixem, rzucacie flasha, molo i tyle, no ale właśnie tak nie jest. Nawet na Phoenixie wyobraźcie sobie, że są line-upy czy różne fikuśne flesze, które mogą naprawdę solidnie zaskoczyć przeciwników. Warto przećwiczyć każdą postać, którą gracie, bez wyjątku. Czwartą złotą zasadą będzie nie tiltować się. Wiem, jak denerwująco potrafi być przegrywać piątą grę z rzędu, trafić na trolla, awka i gościa, który wyszedł, no ale denerwując się, wasza gra będzie po prostu słabsza, gorsza. Jeśli jesteście zdenerwowani po jakiejś grze, to przejdźcie się po pokoju lub obejrzyjcie jakąś kompilację memów, wejdźcie na TikToka, jeśli korzystacie, pośmiejcie się, czy ogólnie po prostu się zrelaksujcie. Ludzie mają różne sposoby na relaks, na przykład wiem, że niektórzy lubią się relaksować rysując. A jeśli czujecie, że to nie jest wasz dzień na grę, za bardzo się denerwujecie, źle wam idzie, to może warto sobie odpuścić. Nie każdy dzień musi być wasz, a jeśli przegrywacie którąś grę z rzędu i wam ewidentnie danego dnia nie idzie, to myślę, że warto sobie odpuścić. Piątą złotą zasadą będzie nie przejmowanie się teammate'ami i dawanie info. Proste, ale nie zawsze takie oczywiste. Ktoś jest toksyczny, wyzywa, unosi się, od razu go zmutujcie, nie przejmujcie się nim i tyle. Osobiście już do takiego stopnia jestem wyczulony na takich ludzi, że jak słyszę w głosie zdenerwowanie, to z góry potrafię powiedzieć mut, bo po prostu nie mam siły sam się zdenerwować takimi ludźmi. Dawanie info wiem, że dla niektórych może być ciężkie z różnych powodów, czy to z tego, że jesteście młodzi, czy jesteście dziewczyną, Niestety chamy i prostaki są wszędzie, w szczególności w internecie, no i takimi ludźmi trzeba się nie przejmować. Wiem, jak niektóre teksty potrafią zaboleć, wiem, jak bardzo ludzie potrafią być chamscy i źli, wyzywać was z powodu waszego wieku czy płci, no ale takich powinniście po prostu zmutować i zreportować. Jeśli jesteście bardzo nieśmiali i z tego powodu nie chcecie mówić, czy po prostu z innych różnych powodów boicie się mówić, w grze to chociaż pingujcie, a nie takim, wiecie, zwykłym pingiem. Gra ma przeróżne pingi. Pingujcie konkretnie, to też będzie zawsze jakieś info, czy też możecie na czacie dawać info, że ilu widzieliście na danym sajcie, czy w danym miejscu. Oczywiście używanie voice chatu będzie 100 razy lepsze, no ale jak mówię, zawsze ostatecznie jest to jakieś wyjście. Szóstą złotą zasadą będzie dodawanie do znajomych ludzi, z którymi wam się dobrze grało. Dogadaliście się. Im mniej randomów w grach, tym lepiej. Niestety, ale solo queue czy duo queue nie jest po prostu łatwe. Teammateci są różni, różni ludzie mogą się trafić, więc im będziecie grać większą grupą ludzi, tym lepiej. Jednak jak już gracie na przykład piątką, to najczęściej będziecie też trafiać na piątki i w tym momencie warto mieć przemyślane, kto czym gra, czy też pewne taktyki lub dojazdy. Więc to też miejcie na uwadze, że możecie trafić na kogoś, kto gra piątką i ma ogarniętą naprawdę bardzo fajnie grę. Też myślę, że jak już gracie piątką, to warto, żeby był taki in-game leader, osoba, która będzie mówić konkretne taktyki, co macie robić, gdzie macie pójść i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście fajnie, jak taka osoba też będzie się dogadywać z całym teamem, a nie będzie mówić, ja tak uważam i koniec, kropka, bo to nie o to w tym chodzi, ale wiecie, chodzi mi o to, żeby to był głos osoby, która da ostateczną taktykę. Siódmą złotą zasadą będzie nie instalokowanie. Serio, chcecie zagrać duelistą? Zaznaczcie to na początku gry, ale nie pikujcie. Poczekajcie, aż inni pikną, dogadajcie się, poproście o to, czy ktoś może grać smokami, Killjoy, Cypherem, Sage, czy kogo widzicie w teamie i z reguły ludzie pikną to, czego brakuje, a instalkowanie jest po prostu słabe. Dużo ludzi to postrzega jako chamskie i po prostu im mniej instalokerów, tym lepiej. Po prostu warto, żeby już w samym lobby tworzyć miłą atmosferę. Ósmą złotą zasadą będzie to, że jeśli gracie nieco więcej niż jedną czy dwie gry, to warto, no powiedzmy, co dwie gry zagrać na przykład deathmatcha, dodatkowo się rozgrzać, postrzelać, poprawić swojego aima. To naprawdę pomaga oraz też pamiętajcie, żeby robić sobie przerwę od grania. Na przykład co właśnie dwie gry odejść od komputera na chwilę, przejść się nawet po pokoju, zrobić sobie coś do picia, jedzenia, czy jak już nie macie nic konkretnego do roboty, to robić to samo co w przypadku zasady tiltowaniem, czyli obejrzeć coś śmiesznego, poprawić sobie trochę humor, czy też po prostu się rozweselić, no i potem zagrać deathmatcha i wrócić na przykład na rankedę. Wiem, że to brzmi, jakbym był, wiecie, waszym takim ojcem i wam mówił, nie siedźcie tyle przy komputerze, róbcie sobie przerwy. Jednak przerwy są naprawdę bardzo ważne i sam to kiedyś lekceważyłem. Zdrowie jest najważniejsze i naprawdę warto o nie dbać. Osobiście nabawiłem się problemów z ręką przez to, że nie robiłem sobie żadnych przerw i mam tak, że po dłuższym graniu potrafi mi boleć cała prawa ręka do takiego stopnia czasami, że przez kilka dni nie mogę grać w bardziej wymagające gry typu Valorant, czy czasami nawet miałem problem z trzymaniem, nie wiem, butelki z wodą, czy czegokolwiek, do takiego stopnia potrafiła mnie boleć, więc naprawdę róbcie sobie przerwy. I sam miałem takie myślenie, że o wiecie, młody jestem, tu mi się nic nie stanie, przecież co może mi się z ręką stać na przykład.
A stało się, więc chciałbym wam powiedzieć, że nie popełnijcie mojego błędu, róbcie sobie przerwy, najlepiej takie przerwy, żeby całkowicie odejść od komputera, bo o oczy również warto dbać, o wasz kręgosłup, o wszystko. Czasami ludzie na przykład lubią sobie, nie wiem, zrobić kilka przysiadów, czy się po prostu porozciągać, to też jest naprawdę fajne, pomaga, więc no polecam. Dziewiątą i ostatnią zasadą będzie pozytywna energia. To trochę zabrzmi coachowsko, ale wejście do gry z pozytywną energią, z dobrym nastawieniem do gier, do ludzi, na których traficie, no pomoże wam znacząco. Serio, bądźcie mili, uprzejmi, mówcie nice try, good job, jak ktoś kogoś zabije i to w szczególności jeśli ma słabszą grę, na pewno taką osobę to podbuduje, bo wiecie, na przykład ma statystyki 3-10, zabije kogoś, mu powiecie nice, no i będzie szczęśliwszy, <laughs> myślę, w sensie no podbuduje taką osobę to po prostu i chciałbym tutaj przejść do tego, żebyście też nie wypominali nikomu statystyk. To totalnie nic nie wprowadza, w sensie ta osoba wie, że gra słabo, wie, że ma słabszą grę, ale na pewno stara się jak może i takie wypominanie statystyk tak naprawdę nic nie daje oraz też pamiętajmy, że każdy może mieć słabszą grę i każdy z nas ma słabszą grę. Jestem pewny, że każdy, kto ogląda, ma czasami słabszą grę, więc pamiętajmy o tym, że każdy może mieć słabszą grę. Ogólnie z takiej pozytywnej energii to nawet napisanie GG na koniec meczu potrafi być czymś fajnym. W ogóle też zauważyłem w Valorancie, że nikt na początku meczu nie pisze good luck, have fun i nie wiem, może warto zacząć to w sumie robić. Osobiście sam zaczynam tak pisać i może dzięki mnie uda się to trochę rozpowszechnić, byłoby naprawdę spoko, bo z jakiegoś powodu ludzie w Valorancie nie piszą good luck, have fun, nie piszą po pierwszej połowie good half, a to zawsze wprowadza taką miłą atmosferę, takie, mam wrażenie, że to jest po prostu takie, wiecie, sportowe zachowanie, którego mi trochę brakuje. I to będzie na tyle. Liczę na to, że się spotkamy na Twitchu, no i pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę pod tym filmikiem, o subie, jeśli jesteście nowi i o jakimś komentarzu choćby do zasięgu. Dzięki za oglądanie, cześć!